Spacerek, tak w wielkim skrócie można skwitować spotkanie pomiędzy Lotosem Wybrzeże Gdańsk a Lokomotivem Daugavpils. Gospodarze dosłownie rozjechali łotewską Lokomotywę sześćdziesiąt jeden dwadzieścia dziewięć. W najbliższej kolejce spotkają się z bydgoską Polonią w meczu na szczycie pierwszej ligi.
sześćdziesiąt jeden dwadzieścia dziewięć, no nie ma chyba zaskoczenia, co? Takiego wyniku mogliśmy się spodziewać.
Spodziewałem się takiego wyniku, ale nie spodziewałem się takiej jazdy Dawida Stachyry, który dzisiaj pojechał naprawdę dobrze. Wreszcie na takiego, na takiego Dawida czekaliśmy.
Ja tam byłbym ostrożny, ale to jest na pewno jakiś dobry prognostyk, co?
A wiesz co, no w takim meczu, kiedy nie jedzie trójka liderów, ciężko, ciężko mówić, trójka liderów w Daugavpils, ciężko mówić o jakimkolwiek rywalu. A Stachyra dzisiaj pokazał w końcu żużel, który prezentował przed sezonem, tak, w ubiegłym sezonie.
No poza pierwszym biegiem.
Poza pierwszym biegiem, gdzie, gdzie, gdzie no był mały falstart. A jednak no jest to świetny prognostyk przed tymi najważniejszymi meczami w, jeszcze w tym sezonie, tak?
Mhm.
W pierwszym biegu po prostu nietrafione przełożenie i to wszystko, a z, dlatego mówię, że załamał mnie ten bieg, bo myślałem, że z powrotem powtórka właśnie z rozrywki z poprzednich meczy, gdzie totalnie nie wychodziło, wielka tragedia, ale drobna korekta i potrafiłem ją wykorzystać, także widzę teraz naprawdę, że tak naprawdę problem nie tkwił gdzieś tam we mnie, tylko ciężko było się uporać z tym sprzętem. W czwartek straciłem jeden silnik, który zatarł się, więc dziś przyjechałem praktycznie z jednym, drugi musiałem pożyczyć od Zorra w razie W, także też tutaj dziękuję mu za pomoc, że użyczył mi silnika. No zgadza się, dziś rywal na pewno nie był wymagający, choć były też biegi ciężkie z udziałem Romka Poważnego, także tutaj widzę, z nim można się było troszkę podpasować i, i też moje biegi z nim nie były w złym wykonaniu, więc teraz tylko niuanse i, i naprawdę jechać do przodu. Dziś taki mecz był potrzebny, żeby troszkę się odbudować i mam nadzieję, że to był taki zaczątek do tego, żeby wszystko ruszyło do przodu. Jestem zadowolony z tego, że kibice w dużej ilości nas wspierają i e, przychodzą na nasze mecze. Też dziękuję przede wszystkim kibicom, którzy nie odwrócili się ode mnie i nie skreślili mnie.
Stachyra Stachyrą, ale po torze latał dzisiaj Paweł Hlib, dwanaście punktów i dwa bonusy i doskonała jazda z parą. Czy to z Maxem, czy z Jonassonem?
No, jazda Hliba też nastraja optymizmem, ale wszystko się okaże za tydzień w Bydgoszczy. Ten mecz pokaże, jaka jest siła Wybrzeża, czy Wybrzeże jest w stanie awansować do Ekstraligi.
Zaskakiwałeś dzisiaj fenomenalną jazdą parą.
No tak się akurat układało, no. Byłem szybki ze startu, może po, poza tym pierwszym biegiem, ale później byłem szybki ze startu. Starałem się jakoś w tym pierwszym łuku tam przeciwników przytrzymać, gdzie, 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 gdzie mogłem, a na szczęście zawsze ktoś tam dojechał, jak, jak, nie, jak nie Max, to, to później Tomek. A w ostatnim biegu z piętnastego, w piętnastym z czwartego strasznie mi motor przekręcił i, i myślałem, że już nie dojadę, ale szybko zrobiłem, przeciąłem tor jazdy i, i na szczęście wyszłem przy, przy, przy Tomku. Także.
Wie, wiemy, że lada moment zostaniesz tatą.
Wiem, że będzie chłopczyk, to mogę powiedzieć. Imienia nie powiem, bo wszyscy się tym interesują, a jak będzie chciał, jak będzie sam mówił, to sam powie. <laughs> Także do tego jeszcze trochę czasu jest. Jeszcze się nie, nie urodzi, choćbym już bardzo chciał.
Wsadzasz go na motor?
Znaczy dla mnie jest priorytetem to, żeby się urodził zdrowy i żeby był zdrowy, a czy będzie siadał na motor, czy będzie grał w warcaby, nie interesuje mnie to, aby robił to, co kocha.
Poza poważnym i momentami Tarasienką nie było przeciwko komu jechać, co?
E, poważny i Podżuks, e, jedyni godni rywale tak naprawdę dzisiaj.
No, Podżuks ciułał jedynki, a Tarasienko wygrał nawet bieg.
E, tak, ale też można patrzeć przez pryzmat e, ostatniego meczu na Łotwie. E, Podżuks e, naprawdę ma, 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 ma papiery na jazdę, tak? Więc myślę, że, że to jedyni godni poświęcenia uwagi rywale.
Słabo, nie ma liderów. Ja też przypadkowy lider, nie? <laughs> No także nie, nie daliśmy rady. No, mocna drużyna w domu, mocno wie gdzie jechać, wie jak jechać, wie co zmienić. My szukali i nie znaleźli nawet w piętnastym biegu. <laughs>
Ciężko w Gdańsku jechać z takim składem jak u Gdańska, to nacelony na Ekstraligę. Вот. No to rozumieli, że ja tak rozumiał, że taki wynik będzie, to no, z tego dali dzisiaj jechać wszystkim swoim. Nasz lider Maksim Bogdanow jest złamany, tak że szansów u nas tutaj było mało i to tak решили, że pojedziemy swoim składem. Вот, dali, dali wszystkim chłopakom pojeździć, a to nie ma praktyki, mało matchi. Вот, tak i z tego pojechali.
Tak, ten mecz nie będzie się liczył w ogóle. Daugavpils na pewno będzie w drugiej czwórce, my będziemy w pierwszej czwórce. Więc trzeba się cieszyć ze zwycięstwa, ale prawdziwe mecze będą tylko i wyłącznie z Polonią i ze Startem i z G K M.
No, no właśnie, to jest inna sprawa. To, co w zeszłym roku nas, nam pomogło, czyli ten y, dosyć przedziwny regulamin, te, teraz może być dla nas problemem.
Mecz z Gnieznem będzie się odbijał czkawką do czasu, aż nie wygramy jakiegoś meczu wyjazdowego z zespołami pierwszej czwórki.
Na przykład w Bydgoszczy.
Gniezno tak naprawdę zrobi chyba na, nasz, na, na naszej drużynie pięć punktów, bo będzie bardzo ciężko wygrać w, w Wielkopolsce. Eee, no i pozostaje nam urwać bonus Bydgoszczy, wygrać tutaj z Grudziądzem za trzy. Tak.
Z Bydgoszczy ile stawiasz?
czterdzieści osiem czterdzieści dwa, myślę, że to będzie optymistyczny wynik dla, dla, dla Gryfów, e, bonus dla nas.
Michał?
Nie powiedziałbym, że przegramy w Gnieźnie. Grudziądz wygrał w Gnieźnie, Polonia wygrała w Gnieźnie, Rybnik bez Lindbecka powalczył. Czemu mielibyśmy nie wygrać?
Chłopaki bardzo dobrze pojechali. Widać było, że spasowali się z torem. Ogólnie w końcu Stachyra dobrze pojechał.
No ale jedna jaskółka wiosny nie czyni, nie? Jak pojedzie w Bydgoszczy bardzo dobrze, no to, to będzie wiadomo, że forma wróciła.
Bardziej, że jestem dzisiaj pierwszy raz, no i żużel, no ja już mogłem powiedzieć, że zakochany jestem od pierwszego wejrzenia w żużlu, nie? A jeszcze zwłaszcza w Wybrzeżu.
Pozostaje zagadka, nie? Max czy Zorro?
Po dzisiejszym spotkaniu zdecydowanie Max. Widać, że Zorro ma problemy z, tak mi się wydaje, że ma problemy z tymi nowymi tłumikami, co zaprezentował zresztą na, na Łotwie, zaprezentował w Szwecji. A Max dzisiaj widać, że, że potrafi jeździć parą z tymi naszymi gdańskimi zawodnikami. Więc jak najbardziej dla mnie para Max Filip w Bydgoszczy.
Dalej poziom trzymają, no są dzisiaj trzynaście plus dwa. To się wydaje pewniak. Yy, ciekawe co z Gafurowem, trochę się dzisiaj poobijał, nie? Ciągle czekamy na jakieś wieści, czy, czy, czy nie, nie skończy się to jakimś gorszym wpływem na, na jego jazdę.
No właśnie, też nie można mówić, że jedyną alternatywą dla Maxa jest Zorro, może alternatywą dla Gafurowa jest Zorro. Niekoniecznie w Bydgoszczy Gafurow pojedzie dobrze, a z tego co pamiętam, Zorro zawsze dobrze jeździł na stadionie Polonii.
Kolejne pytanie, Szymko czy Spesz, bo pamiętamy ostatni mecz w Bydgoszczy, Spesz naprawdę latał.
Ja myślę, że zdecydowanie w Bydgoszczy Spesz, co?
Spesz ostatnio była Pomorska Liga Młodzieżowa w Bydgoszczy, Spesz miał chyba jedenaście punktów, Szymko sześć, więc to mówi samo za siebie.
Z Bydgoszczą na pewno będzie trudno, ale jeżeli chłopaki dobrze pojadą, to na pewno będzie dobrze. Reszta rywali wydaje się do pokonania na wyjeździe i u nas.
W następną niedzielę jedziemy do Bydgoszczy. Chyba wszyscy mamy nadzieję, że uda się wywieźć dobry wynik, przynajmniej bonus, no i na pewno będzie nas tam całkiem sporo.
Tak, kibice co roku udowadniają, że, że, że Bydgoszcz to jest ta mekka, do której się jeździ i kibicuje się do ostatniego biegu i zawsze wielka rzesza gdańskich kibiców melduje się w Bydgoszczy.
Mam nadzieję, że kibice Wybrzeża sprawią, że zawodnicy będą się czuli jak tutaj, a że tutaj potrafią jeździć. Pokazali.
No to co, jedziemy, jesteśmy szybsi.